Cześć, że jestem Magda, to już pewnie wszyscy wiecie. To jest feta, wkomponowała się tutaj nam do szafki. I powiem Wam kilka słów o kursie, który dla Was przygotowałyśmy razem z Lejlą z Uzdrawialni. Jeśli zawsze chciałyście malować, odnawiać, jeśli ciekawił Was ten temat, jeśli macie dość swojej aktualnej pracy i chciałybyście robić coś nowego, albo jeśli potrzebujecie po prostu w wolnym czasie usiąść i sobie coś podziubać i mieć z tego satysfakcję, to bardzo Was zapraszam do kursu. Na kursie namalujecie taką szafkę, ale to nie skończy się tylko na takiej szafce, bo później możecie sobie pomalować y, zupełnie inne meble, stół, szafę, wieszaczek, łóżko w takim stylu i zrobić z tego piękną kolekcję. Y, no i co? No jeśli zdecydujecie się na zakup, to mi będzie bardzo, bardzo miło, że, że ze mną, razem ze mną rozpoczniecie tą przygodę z odnawianiem mebli. Ja ze swojej strony obiecuję Wam, że poprowadzę Was naprawdę za rączkę, po kolei, nawet jeśli nigdy nie miałyście wcześniej do czynienia z odnawianiem, z malowaniem i że na pewno będziecie zadowolone.